Dzień dobry, bracia i siostry, a w szczególności dzisiaj siostry, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet.
Dzień dobry.
Życzymy wszystkim Wam pełni Bożego błogosławieństwa, radości, adoracji swoich mężów względem Was, zaskoczenia też nie tylko prezentowego, żeby to nie tylko dzisiaj, tylko tak w ogóle, żebyście czuły się piękne, wyjątkowe, wspaniałe. I żeby mężowie nauczyli się, znaczy ja przynajmniej mam z tym kłopot, wpatrywać w wasze potrzeby i je spełniać. Tego wam życzę. I co? No jeszcze spełnienia jakiegoś takiego najskrytszego marzenia. Jedno z marzeń mojej żony jest tam pod oknem. Nie będę go teraz wyciągał, bo to dopiero jutro. Nagrywamy to w czwartek.
<laughs> Dziękujemy.
Amen.
Dziękuję, dziękujemy. Niech.
Niech Bóg was zaskakuje, dziewczyny.
Amen.
No nie, mężowie też, no nie, że tylko Bóg, bo to żeby tak nie było. Znaczy mężowie, chłopcy, bo tu przecież nie każdy jest z żoną. No, mężczyźni niech was pozytywnie zaskakują. O, w dniu dzisiejszym. A co dzisiaj mamy? Słowo też nas zaskoczy.
Oj tak.
A w ogóle fajnie, bo jest Dzień Kobiet. Tak, Sylwia dzisiaj zaczyna w tym barku dla kobiet. Taki wyjątkowy projekt. Nigdy nie było w Dzień Kobiet, nie? No nie.
Chyba nie, ja już nie pamiętam.
A ja zaczynam warsztaty charyzmatyczne w
Nowym Sączu.
Nowym Sączu. O tak, w Nowym Sączu. A jeszcze teraz za chwilę jadę pod Warszawę do Grójca. Gdzie pomódlcie się za mnie, bo naprawdę już jest niewyróbka. Dobra, zaczynamy dzisiaj Ozeasz 14 rozdział. Posłuchajcie.
Tak mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana, Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną swą winę. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego. Usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre. Zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić: nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność, szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola, zapuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniałe jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znów, by usiąść w mym cieniu i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja na niego spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. No tutaj Bóg na początku zachęca nas, no wróć Izraelu, nie? Czyli też mówi do każdego z nas, wróć człowieku, wróć do mnie. Upadłeś bowiem przez własną winę, czyli jeżeli upadłeś, no to to jest twoja wina, nie czyjaś tam z zewnątrz. Ale mówi, zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Zobaczcie, to jest ciekawy zwrot. Zabierzcie z sobą słowa. I fajne wytłumaczenie jest chyba zaraz w następnym, tak. Mówcie do Niego, czyli te słowa to znaczy mamy coś mówić do Boga. Mówcie do Niego, i teraz jest cytat, co mamy. Usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre. Zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. Asyria nie może nas zbawić, nie chcemy już wsiadać na konia, ani też mówić, nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. No to po kolei teraz, tak? Usuń cały grzech. Oczywiście mówi, to jest Boże po Twojej stronie. To jest taka też ładna zapowiedź, no bo ten grzech jest usunięty w momencie, gdy Jezus Chrystus przychodzi i umiera na drzewie krzyża i zabiera ten cały grzech człowieka, bierze na siebie, sam się staje tym grzechem, nie? Usuń cały grzech, <clears throat> a przyjmij to, co dobre. Przyjmij to, co dobre. No i co jest dobre teraz w moim życiu? I teraz mówi, zamiast cielców, tak robił Stary Testament, dawali te cielce w ofierze, dajemy Ci nasze wargi. I tu jest taki wstęp u Ozeasza i podpowiedź u Ozeasza, która mówi nam, no Bóg Cię zaprasza do tego, żeby Boga wielbić, nie? Bóg Cię zaprasza, byś Ty był czcicielem, żebyś Ty Bogu oddawał chwałę. Bóg nie potrzebuje cielców, Bóg nie potrzebuje pieniędzy, Bóg nie potrzebuje dzieł rąk naszych, to zresztą dalej jest napisane, tak? Bóg nie potrzebuje dzieł dla Boga, nie. Bóg potrzebuje, by oddać Mu chwałę, należną Mu chwałę i wyposażył Ciebie i mnie w wargi, możemy tymi wargami Jemu chwałę oddać. No i to jest dzisiaj takie bardzo mocne, ważne zaproszenie ze strony Boga dla każdego z nas. No i to jest chyba taki tak centrum tego dzisiejszego czytania, nie? A potem zobaczcie, mówi, co się stanie, jak tak zrobimy. Uleczę ich niewierność, czy obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich, stanę się jakby rosą dla Izraela. Rosa daje ochłodę, nie? Także rozkwitnie jak lilia i jak topola zapuści korzenie. Więc to nasze życie ma być stałe, ma być w Bogu mocne, mamy zapuścić korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne. No każdy, kto widział oliwkę, to rzeczywiście jest wspaniałe. Sylwii ulubione drzewka. Woń jego będzie jak woń Libanu. No jeszcze w Libanie nie byłem. Ci, co byli, to wiedzą, o co chodzi z wonią Libanu. No ale Liban słynął z z tego, co posiadał. Był taką ziemią, w której dużo rzeczy kwitło, był przynajmniej wtedy taką ziemią sugerującą obfitość, nie? Więc jego, ostatni woń jego będzie jak woń Libanu. Czyli inni ludzie mają też z nas czerpać obfitość, ale nie chodzi, że nas mają okradać, tylko my mamy być hojni. No, ale żebyśmy mogli być hojni, to Bóg musi pierw to nasze życie przemienić do tego, żeby ono nadawało się do hojności dla innych, nie? Czyli mówi znowu o obfitości. No i potem, no dobrze, dalej mówi, wiecie co, też nie chcę przesadzać, bo się rozgadam. To przynajmniej ten pół czytania, jak mogłem, omówiłem. Bóg zaprasza nas do wielbienia Go, do oddawania Mu chwały jako ofiara dla Boga. Niech będą nasze słowa, które z głębi serca będą wypowiadane w Jego stronę z dziękczynieniem i z uwielbieniem. A On w zamian za to zajmie się każdą moją, Twoją sprawą. Amen.
Amen. Dzisiaj jest Psalm 81.
Bo on jest rzadko.
Tak, ale był niedawno właśnie ten psalm. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Słyszę słowa nieznane. Uwolniłem od brzemienia jego barki, a jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć. Obyś mnie posłuchał, Izraelu. Nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Ja jestem Panem, Bogiem Twoim, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki. Amen. On jest piękny, ten psalm, i taki bardzo prosty i myślę, że tłumaczy nam to, co Bóg chce robić w naszym życiu i objawia nam też taką prostotę życia z Bogiem. Nie ma niczego pośrodku. Nie ma czegoś takiego. Nie ma niczego pośrodku. Albo idę za Bogiem i Jego drogami i słucham Jego głosu. Jeśli wybieram jakąkolwiek inną opcję, no to nie jest ona z Boga. Nie jest po prostu z Boga. Albo idę za Bogiem, albo nie. I myślę, że trzeba tutaj sobie może właśnie tak postawić takie pytanie, czy ja rzeczywiście w każdym momencie mojego życia żyję z Bogiem, czy Jemu się kłaniam, czy coś lub ktoś jest bożkiem w moim życiu, komuś się kłaniam.
To takie pytania, myślę, bardzo oczyszczające, ale to oczyszczenie doprowadza nas, naprawdę wprowadza w nas w taką głębię relacji, no bo o czym jest dzisiejsze słowo? I tak jak było w pierwszym czytaniu i tak jak jest w psalmie, to jest słowo: halo człowieku, ja chcę mieć z tobą relację. I to jest słowo o relacji. I Bóg mówi, ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. To jest takie proste jedno zdanie, które pokazuje i daje rozwiązanie, daje odpowiedzi na wszelkie pytania, jakie możemy mieć względem Boga. To czy ja uznaję Boga jako właśnie Boga, który absolutnie we wszystkim panuje i nad wszystkim ma władzę i moc. No i czy słucham Jego głosu, czy rozpoznaję Jego głos, czy znam też Jego słowo i czy słucham tego głosu, którym Bóg do mnie mówi. I bardzo właśnie tak dobrze, mi się bardzo podoba to, jak Bóg przychodzi z takim oczyszczeniem i sprostowaniem dzisiaj, w tym dniu, żeby właśnie nasze serca też były przekierowane, nie tylko myśli, ale serca i całe nasze ciała i to wszystko było przekierowane właśnie na Pana Boga. I to też może nie jest tak przypadkiem, że to jest dzisiaj w Dzień Kobiet, bo my ciągle szukamy czegoś, porównujemy się z kimś, szukamy też pomysłu na siebie, na swoją kobiecość. Ale tak naprawdę Bóg zna nasze potrzeby, potrzeby kobiet i naprawdę na nie odpowiada. Odpowiada i Bóg wie, czego nam potrzeba jako kobietom do rozwoju naszej kobiecości, naszej osobowości takiej kobiecej i kobiecych serc. Bóg dokładnie to wie. Bóg też zna pragnienia te, które są takie na zewnątrz, które są takie materialne dla nas, ale ważne też dla kobiet. I Bóg też to zna i ja się cały czas tego uczę i Bóg mi cały czas też to pokazuje, że On się po prostu o to troszczy. O taką, też o moją taką zewnętrzną kobiecość. Naprawdę Pan Bóg jest taki w tym niesamowity. Mnie to zawsze tak porusza, że mówię, Panie, no nawet takie przyziemne rzeczy, ale kiedy Bóg jest ich Bogiem, to one są we właściwym czasie i na właściwym miejscu w moim życiu. I to Pan Bóg też właśnie porządkuje. I to jest piękne. I ostatnia zwrotka, zobaczcie, taka też pokazuje owoce obietnicy. Gdyby mój lud mnie posłuchał i Izrael kroczył moimi drogami, ja bym karmił go wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki.
Czyli mamy wtedy u Boga najlepszy pokarm, najlepsze rozwiązania, najlepsze odpowiedzi, najlepsze drogi, najlepsze relacje, najlepszą pracę, najlepsze wakacje, najlepszy wypoczynek. Wszystko mamy u Boga najlepsze, kiedy słuchamy Jego głosu we wszystkim, co mówi do nas. Nie tylko to, co nam pasuje, kiedy mówi do nas. I tutaj może takie właśnie zadanko, żeby zastanowić się nad tym, czy ja wybieram to, co mi pasuje od Boga, czy wybieram naprawdę i słucham wszystkiego, co Bóg do mnie mówi. Amen.
Amen. No i w ramach tego oczywiście jest aklamacja, zobaczcie, taka pasująca do tego. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Ono jest dla każdego z nas bliskie, biorąc pod uwagę ostatni dzień nasz na ziemi, nie? Tu można odliczanie zrobić. Nie wiemy, kiedy on oczywiście jest, nie? Ale niektórzy z nas są bliżej, niektórzy dalej. Niektórzy będą pochwyceni, jeżeli to pochwycenie za naszego pokolenia, nie? Ale nawracajcie się. Nawracajcie się, czyli co? Zmieniajcie mentalność z ludzkiej na Bożą. Żyjcie według tego, co mówi Słowo, nie? A wtedy będziecie oglądać to wszystko, co też Sylwia właśnie mówiła, co jest w psalmie pokazane. Wyborna pszenica będzie, wyborny miód, wyborne wszystko, co Bóg dla nas przygotował, bo On takim Bogiem jest. Amen. Mamy dzisiaj Ewangelię z 12 rozdziału Ewangelii Marka. No taki nie za długi kawałek, posłuchajcie.
Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Bogiem, jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumie, odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zobaczcie, ten dialog jest z uczonym w piśmie, czyli z wykształconym człowiekiem, człowiekiem, który zna Słowo. No i zna Słowo i tym samym widać, że pojawia się w nim no po prostu jakieś pytanie, nie? W każdej dziedzinie, w której my się rozwijamy, w sumie im więcej się rozwijamy, tym więcej pytań się pojawia, jaka by to dziedzina nie była. On był uczonym w piśmie. No chodzi o to Słowo Boże, Boże. Stary Testament oczywiście nowego nie było, nie? Znał wiele ksiąg pewnie. I teraz zobaczcie, ten uczony w piśmie pyta się, jakie jest najważniejsze z przykazań. Dlaczego się pyta? No bo w Biblii jest trochę tych przykazań pokazanych. I ja pomijam te same 10 przykazań, które w dwóch miejscach występuje i się minimalnie różni.
Ale chodzi o to, że Żydzi, wiecie pewnie, że mieli swoje 613 i to już jest dużo. 613 to już jest dużo. No. I on się pyta, to które jest najważniejsze. Dlaczego on się pyta? Bo on pewnie chce żyć bardziej z Bogiem niż żyje teraz. Czyli on nie studiuje tej Tory tylko po to dla studiowania, tylko on widzi, że to jest dla niego droga do. I teraz do Boga, oczywiście do pełni z Bogiem. I teraz skoro ma przy sobie kogoś bardzo mądrego, a musiał to widzieć, on nie wiemy, czy on wie, że Jezus jest Mesjaszem, czy nie wiemy tego, bo z tekstu nie wynika. Ale na pewno szanuje Jezusa jako kogoś bardzo mądrego, skoro jemu to pytanie zadaje. I pyta się, jakie jest najważniejsze z tych przykazań. Czy on mówi, chciałbym sobie ustawić hierarchię, nie? Chciałbym sobie ustawić, żebym się nie pogubił. I w sumie Jezus cytuje, no to też ze Starego Testamentu story, jak mu to cytuje, no to już mu powiedział, które, nie? Ale co jest w centrum? W centrum jest Bóg, a co za tym idzie, Bóg mówi, skoro Bóg jest w centrum, no to na drugim miejscu jest drugi człowiek, nie? Ale pierwszy musi być Bóg. Będziesz miłował Boga. No i to wszystko, co czytaliśmy dzisiaj wcześniej, jest właśnie tym nakierowaniem mnie, by Bóg rzeczywiście był pierwszy. Takim nakierowaniem. Wiecie coś, jak podzielę z dzisiejszego dnia, bo miałem taki trud, bo mówię, Panie Boże, ja nie wyrabiam po prostu te kilometry, które robię ostatnio i te ilości miejsc. A chciałbym też troszkę o siebie zawalczyć, więc ustaliłem, że dzisiaj pojadę sobie na adorację rowerem. To mam tam z 10 z hakiem w jedną, 10 z hakiem w drugą, parę górek. Naprawdę się zmęczyłem, jeszcze był mocny wiatr, było zimno. <clears throat> No ale zrobiłem to też dla siebie, no ale jechałem właśnie, by spotkać się z Bogiem. Można powiedzieć, że centrum tego roweru był Pan Bóg, no bo to był środek, nie? Pół trasy, pół trasy. I miałem naprawdę dobry czas. Dobry czas z Bogiem tam na adoracji, na taborze. Jestem Bogu bardzo wdzięczny. I pamiętam, że mu też powiedziałem, że mówię, wiesz co, ja jestem zmęczony. Tego jest teraz tak dużo, że ja naprawdę jestem zmęczony. I ja nie wyrabiam. I no, jeżeli wszystko, co ja w domu dla siebie wyrzeźbię, to jest w sumie 3 godziny, to to jest mało, nie? I to w tym, to kiedy będę następny raz w domu? Jutro będę chwilkę i znowuż wyjeżdżam na 3 dni, nie? I wiecie co? I poczułem takie od Boga, tak jakby z tego tabernakulum tak wyszło, takie pocieszenie z Jego strony. I takie powiedział mi, ale w tym wszystkim, gdzie jesteś, tam gdzie jesteś, ty jesteś ze mną. Albo inaczej, to ja jestem z tobą, nie? Ja w tym wszystkim jestem z tobą. I poczułem się taki zaopiekowany i taki bezpieczny w Jego obecności. Oczywiście powierzyłem mu wszystkie sprawy, z którymi też byłem, nie? Ale Sylwia to wie, ja też wiem u Sylwii, że no Bóg jest pierwszy w naszym życiu i my nie chcemy, żeby było inaczej. My nawzajem się wspieramy. Oczywiście czasem nie wychodzi nam wspieranie i wychodzi odwrotnie, ale to nie dlatego, że tak chcemy, tylko dlatego, że nie umiemy. Ale jak umiemy, to staramy się wspierać po to, żeby pomagać nam przybliżać się do Boga, bo Bóg naprawdę jest pierwszy, to z Nim spędzimy całą wieczność. I tak zachęcam braci i siostro, żeby nakierować swoje wszystkie myśli, wysiłki, czyny właśnie na Niego. Nie tylko dzisiaj, tylko zawsze. No i amen.
No tak. Amen. Chwała Tobie, Panie.
Więc Panie, bądź wielbiony i błogosławiony bądź.
Wielbię Ciebie, Panie.
Jesteś świętym, wspaniałym, cudownym Bogiem.
Czynisz rzeczy wspaniałe. Twoja mądrość jest wielka, Panie, przewyższająca wszystko.
Wielbię Cię, Panie. Wielbię Cię i wywyższam. Dziękuję, że jesteś w naszym życiu.
I też, Panie, dziękuję Ci, że przenikasz nas sobą, że dzielisz się tym, co, Panie, Ty masz i z Twojego serca, płynie do nas to, co Ty, Panie, chcesz uczynić.
Dziękuję, że troszczysz się o nas. Dziękuję, że Twoja miłość przenika każdą sferę. Ja, Panie, powierzam Tobie też, Ojcze, całego siebie w tym wszystkim. Powierzam moją żonę, powierzam wszystkie kobiety, które dzisiaj, Panie, potrzebują też, potrzebują Ciebie bardziej.
Chwała. Tak, Panie. Proszę Cię, Duchu Święty, byś wylewał hojnie swoje błogosławieństwo na każdą kobietę dzisiaj, Panie.
Każdy potrzebuje bardziej. Widzę to po sobie. Każdy potrzebuje bardziej. Niech Twoje, Panie, właśnie błogosławieństwo się wylewa, niech Twoje błogosławieństwo dotyka, przemienia.
Każdą kobietę. Byś, Panie, wypełniał wszelkie braki, abyś odbudowywał,
Wchodź w każdą z przestrzeń, która tego potrzebuje.
abyś, Panie, napełniał, przepełniał, abyś przepełniał.
Przychodź, Panie. Przychodź, Panie. I bo, Panie, jak w kobietach będzie więcej kobiecości, to też w mężczyznach będzie wtedy więcej męskości.
Chwała Tobie. Chwała Tobie, święty, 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 święty.
Żeby, Panie, kobiety nie musiały stawać się mężczyznami, a mężczyźni nie stawali się kobietami. Ale, Panie, by ten podział był taki jasny i taki wyzwalający, bo każdy może być wtedy sobą. Wielbię Cię, Panie, i błogosławię.
Chwała Tobie.
I niech pełnia błogosławieństwa Bożego spoczywa na was. Amen.
Amen.
<clears throat> Słuchajcie, ja widzę pierogi. No, ktoś robi te pierogi właśnie ten moment z wałkiem, jak to ciasto rozwałkowujesz i robisz te kółka szklanką <clears throat> do pierogów. <clears throat> I to chyba jest dzisiaj, chyba się to dzisiaj dzieje. Więc Bóg mówi do ciebie, że też tak specjalny sposób przychodzi, ale o co chodzi? Ty robisz te pierogi, bo wiesz, że w twoim domu lubią te pierogi. I to jest piękne, nie? Ale Bóg mówi, że ty często zapominasz o sobie samej, swoich potrzebach i Bóg mówi, pozwól też sobie na coś dla siebie. I ty wiesz, co tam pierwsze w kolejce jest. Bóg mówi, to nie jest złe, nie? To nie jest złe, pozwól sobie na to, co tobie też sprawi radość. I zrób to dzisiaj, co tobie da radość. Amen.
Amen. Ja mam takie imię, mi się cały czas pojawia Zuzanna. No i jestem tego pewna, że Pan Bóg teraz przychodzi do Zuzanny.
Amen.
Amen.
I jeszcze widzę problemy z łękotką. <clears throat> Bóg do czyjejś łękotki przychodzi dzisiaj. Czujesz ciepło, no i tym samym też nie będzie konieczna operacja. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Jezu.
I chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Do zobaczenia, kochani. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.